Siemano YouTube, mam dla Was dzisiaj bitwę na chińskim ciężkim czołgu 10 poziomu BZ-75, który od jakiegoś czasu jest metą na rozgrywkach klanowych. Na takich mapach jak Klify używa się naprawdę, ale naprawdę bardzo dużo BZ. Himmelsdorf też czasami się daje BZ, żeby zająć heala, więc jest to jak najbardziej potrzebny czołg w Waszym garażu. Bohaterem dzisiejszej bitwy będzie Dario DD, znany zawodnik, rozstawiający, no, człowiek z potencjałem.
W mida, w mida, w TBZ-y. Wiedźmy w TBZ-y, do przodu, do przodu.
MJ!
Dobra, MJ, kur... Wiedźmy w TBZ.
Człowiek z potencjałem, może coś z niego będzie. I co? Dwa moe na BZ, walczy o 3. Matchmaking bardzo fajny, bo rzucił go bez artylerii na 8 tiery, więc jak jesteś dziesiątką na ósemki, to tak naprawdę robisz dominację i zobaczymy, co ten Dario nam tutaj pokaże. Moduły standardowe, czyli HP, eksperymentalne turbo i dosymacz z dyrektywką, z racjami. Ktoś powie, że dużo apeków, ale ja osobiście też na takich czołgach jak 60 TP oraz BZ wolę strzelać apekami, szczególnie jak gram na ósemki, niż ładować z hitów, bo te hity często wchodzą po prostu za zero. Czym BZ się wyróżnia w się od innych czołgów? Posiada turbo dopalacz. Jako jedyny czołg 10 tieru drzewkowy, bo macie też BZ za warsztat, która posiada turbo, no ale nie była dostępna tak naprawdę dla każdego, tylko dla osób z surowcami. I zobaczcie, że BZ leci praktycznie równo z Buraską i z Progetto na pozycję. No to jest chore, że czołg ciężki jest równo na pozycji z medami. No i celujemy bułeczkę. Jak ktoś tutaj wiedzie, to łatwa pestka w bok. Myślę, że mógł mieć gotowego HEK, bo raczej czołg wjeżdżający tutaj to byłby właśnie taki papierowy. I HEczki tutaj wlatują za ile? Za 840 średnich uszkodzeń. Więc byłoby to mądrzejsze, no ale i tak ładna pestka bez HBTK. Użyta tutaj intuicja na Polaka, ładny strzał z uszkodzeniem dowódcy. Cofamy się teraz po pesce. 1100 damage'a na liczniku, żadna pestka nie przyjęta. No to raczej będzie farma. Podobna bitwa do bitwy Adiego, nie wiem czy pamiętacie, na VC. Pałeczką Adi grał w tym samym miejscu, sobie dominował. No i teraz na przykład gdyby miał Dario APK, to prawdopodobnie by tą peskę przebił, a że strzał z hita, to pocisk poleciał za 0 w gąsienicę.
No ma tu fajnych przeciwników do farmienia. No i znowu hit. Hit po włazie. Odbił się. Apek prawdopodobnie by wszedł. Widać, że Dario ma tutaj problemy z używaniem odpowiedniej amunicji do sytuacji. No na Jagdtigera muszą być hity. Górna płyta, łatwy strzał, penetracja. Na razie tylko jedną pestkę przyjął. No to też jest problem BZ, że BZ posiada aż 3 włazy, tak? I tym na wieży strasznie trudno się gra. Kolejny strzał w Jagdtigera. Dobrze celowany, niestety nie poleciało. Tak to czasami jest, jak się gra się bez stawy, bez celowania, to strzały, które wydają się pewne, czasami po prostu nie lecą. Obiekt 704 się poczuł. Dario powinien go skończyć. Który tym razem do końca. Robi fraga 2200 uszkodzeń. Cały czas 4 dopalacze. No i tu robi się niebezpiecznie. Opadł jego sojusznik w Tygrysie drugim. Dario tak niezbyt wie co robić. Wyczekuje tą ST1. Teraz robi side scrapa. No trochę bym powiedział lucky strzał. Polosował mu tę penetrację, bo mógł tego nie przebić. I chyba będzie dojeżdżał. Tak, będzie dojeżdżał. Teraz pójdzie w wymianę. To jest właśnie, to jest plus BZ, że macie aż 650 alfy na strzał. I w tym matchmakingu każdym czołgiem przeciwnika może iść pestka za pestkę i zawsze, zawsze wyjdzie na plus. Przez właśnie tą dużą alfę. 257 będzie coś tutaj próbował, ale jest hit gotowy. Kolejny ładny strzał. Nie wiem, czy widzicie, ale Dario tutaj stara się lufą zasłonić swój włas dowódcy. Jest to przydatny trik, jak ktoś was celuje, bo wtedy ta lufa po prostu może złapać pestkę we włas za 0. Kolejne kątowanko. Oj, po włazie w 257. No to byłby gigafart, gdyby to weszło. Nie jest to aż tak celny pojazd, żeby takie pixel shoty ładować. Jak na razie fajna bitwa, przyjął tylko dwa strzały. Ma już 4300 uszkodzeń. A ta bitwa nie wydaje się kończyć w najbliższym czasie. Trochę zwastowany hit moim zdaniem. Mógł tutaj zadać APK. APK na Saladina, bo te hity mu się zaraz skończą. Słabo tutaj, słabo żongluje tą amunicją. Po prostu jak kliknął tą dwójkę, to trzyma do końca, aż mu się hity nie skończą. Zobaczymy, czy w dalszej fazie bitwy to się jakoś nad nim negatywnie odbije, czy nie. Teraz się zastanawiam się, dlaczego tak wychyla, wychyla na pierwszym biegu, żeby ten celownik był bardziej skupiony. No tutaj aktor w obiekcie 257 bokiem chciał przejechać, zająć chyba chciał półkę, nie wyszło mu to. Ładny strzał. No i został ostatni hit.
Chyba będzie chciał go wykorzystać i potem full apeki. No, nie było to do końca we włas wycelowane, więc ta pestka raczej nie miała szans lecieć. Bitwa się troszkę uspokoiła. No, z tyłu jest Skorpion, z tyłu jest Charioter. Bocik w Skorpionie w szoku. No, ale to jest, tak właśnie wygląda granie często na ósmych tierach. Ci przeciwnicy zbytnio, zbytnio nie oddychają. Dariusz ma 6200 uszkodzeń. No, podjeżdżanie celią nie ma sensu, bo jest tam ten Saladin i Su, więc będzie dostawać damage za free. Wychylając się tutaj musi pamiętać o tym, że Charioter właśnie go spotnął. Wychyla pod Su z haekiem. Jest i Charioter. No ja bym to robił prim w Chariotera. Ja w tej sytuacji, bo jeśli wychylacie stąd, to Su was nie widzi, bo jest skała. Mi się wychylił, celował w tego krzaka, jak dostałbym spota, albo bym wyczekał strzał Chariotera, albo dałbym tutaj blinda. On wychylił pod Su, bokiem do Chariotera, no bardzo głupie to było. Ten wychył. I musiał strzelić jakiegoś snapshota, który no nie miał prawa wejść. To jest właśnie ważne, że jak gracie bez stabilizacji, to musicie być zdecydowani z miejscem, w które celujecie. Znaczy ten Charioter jest stokowy i strzela tylko po 230, więc nie jest on zagrożeniem, bo na topowej, no tutaj troszkę słaby refleks, jak na młody talent, bo gość dostał spota, a pestka nie wyleciała. No Saladin go nie przebije. Poleci ten blind, czy nie poleci, no? On już wychylił. Dawaj blinda. Chyba wyczeka. Wyczeka gość do końca tą pestkę. Okej. Dobra wymiana, 554 za 200, ale pestka od Skorpiona już nie jest dobrą wymianą. No, na minus tu wyszedł. Wyszedł na minus, ma niby 6800 i powinien skończyć Skorpiona, no ale niestety ten brak staby tu się odezwał. Celownik był rozwalony. Na szczęście Skorpion mu nie oddał. Ja bym się chyba... No jednak jest Dario napalony na Skorpiona. Wychyla, Skorpion nie przebija. Dario z dobrym tutaj strzałem go kończy. 7300 na liczniku. No tutaj jest potencjał na 10 000 damage'a na luzie. Strasznie, strasznie wolna bitwa jak na lotnisko.
Unlucky, no, unlucky. Dobrze wyczuł tutaj, że jest w tym drugim krzaku. Niestety pestka spadła za nisko i zatrzymała się na dolnej gąsienicy Charioteera, przez co był ten strzał za zero. Musi szanować to ammo, bo blindowanie przy takim wyniku nie jest zbyt mądre. Nie jest to zbyt mądre, bo zaraz mu się amunicja skończy. Zostało jeszcze 5000 HP. A on wali blindy w Charioteera. Jeszcze jeden? Będzie blindzik? Będzie jeszcze jeden. Strasznie nisko celuje, mam wrażenie. Jest full HP MX. Charioteer go spotnął. A problem jest ta Su. Su-130 na kwadracie B6, bo gdyby Su nie było, to mógłby sobie podjechać dołem. Szybka zmiana na HEK. Uuu, ale pestunia tutaj, esportowa pestunia. Ładny prim w krzaka, spodziewał się, jest Su. Jest już 7900 uszkodzeń na koncie i teraz może pracować sobie właśnie w ten sposób od dołu, także Charioteer nie ma na niego bicia, nad AMX-em. No i nadal posiada 4 turbodopalacze. No w tej fazie bitwy najważniejsze się nie poczuć, bo już połowa HP już mu poszła. I żeby nie waste'ować tych pocisków. Głupi wychył na spocie, bokiem pod Charioteera, bez sensu. Bez sensu. Charioteer zawsze mu się schowa, bo był na spocie test jedynki. Nie wiem, co tu chciał osiągnąć tym zagraniem. Przydałoby się podfarmić tego AMX-a, bo on jest strasznie poczuty. Strasznie jest poczuty tym AMX-em. Peska we włas. Okej, ładny strzał we włas. 8,5 tysiąca uszkodzeń. Wydaje mi się, że ten AMX cały zostanie sfarmiony. O! Dolna płyta. Weszło w dolną płytę. To potem jest z Amorakiem albo z kierowcą. 9000. No dwa strzały od dyszki. Dwa strzały od dyszki go tutaj dzielą. Fajnie zbejtował Pesco TMX-a. Ma teraz 11 sekund, żeby mu oddać. Niestety typ 5 wjeżdża mu pod celownik i zasłania dolną płytę, ale odsłonił w czas. 9600, 5 pocisków zostało. 5 pocisków i 5 przeciwników. Czy wystarczy mu tej amunicji, czy mu nie wystarczy amunicji? I teraz spokojnie mógłby sobie podejść celinią. Czy ja wiem, to użycie turbo to chyba głupie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym turbo. Wydaje mi się, że nic mu to nie zmieniło. Mógł tu jechać po prostu. Bez użycia turbo. Wychyli się, powinien skończyć jak Tigera. I dać mu połowę. No i właśnie to jest to. Bezetą trzeba skupić do końca. To nie było skupione do końca. I jest to tylko i wyłącznie jego wina. Zostały mu 4 pociski.
I to, co mówiliśmy wcześniej, brak hitów na górną płytę Jagdtigera. Sami widzicie, wskaźnik penetracji był na pomarańczowo, bo Dario woli sobie z hitów strzelać w Skorpiony i w Saladiny, ale na jego szczęście polosował penetrację. Brakuje mu dosłownie, tarana mu brakuje, żeby zrobić 10 tysięcy uszkodzeń, ale tutaj ST1 failuje pestkę. No i Dario, ręka się zatrzęsła, nie przebija ST1. Strzał na 10 tysięcy nie został wykonany. I chyba wybiera tutaj, że chce sfarmić Pattona. Ok, K9 go dobija, więc Dario nie musi tracić tutaj swojej cennej pestki, bo tak naprawdę ostatniej. No i trzech przeciwników, jedna pestka. Maksymalnie może tu zrobić 11 tysięcy damage'a, więc to i tak jest imponujący wynik. Ale zobaczcie, że gdyby troszkę lepiej strzał, to już dawno to 11 tysięcy by było. No i ma turbo. Właśnie teraz spokojnie może sobie pod górkę użyć tego turbo. Przyjąć peskę za 200 od Chargera i go skończyć. No i jest koniec ammo. 0 ammo, 11 tysięcy damage'a na liczniku. Standard B, no też już HP nie zostało tak naprawdę, więc to że ammo nie ma, to jakoś super go nie boli pod względem damage'owym, bo na dwóch czołgach zostało tu 230 HP. Dałoby się dobić spokojnie, z turbo dobije taranem za 200 ST1, a standarda to dosłownie lekko, lekko ruszy i 2 HP straci. Też standard bezstokowy. No to jest właśnie plus tego matchmakingu, że macie tu ósemki i dziewiątki, które lecą na stokowych lufach i stokowe ósemki i dziewiątki nie są żadnym zagrożeniem, nawet dla BZ, która się pancerzem nie wyróżnia. No to możemy przyspieszyć tą końcówkę, bo raczej K91 dorwie tego gościa. No i co? Dario kończy 11 156 uszkodzeń, 7 fragów, wykierował bitwę. Mimo że była kilka błędów było, trochę mu się ręka w końcówce zatrzęsła, no to ładna bitwa. Gratulacje dla zawodnika. Możecie go pochwalić w komentarzu, na pewno będzie mu miło. A dziękuję za oglądanie i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa.